Siema, witam was wszystkich ponownie na moim kanale w poważniejszym filmie. Otóż chodzi o to, że jakby dostałem strajka za prawa autorskie, czyli jakby ktoś nie wiedział, to po prostu przez 3 miesiące nie mogę zrobić ani jednego live'a. Czyli co teraz z kanałem, się zastanawiacie. Będą odcinki, oczywiście. Tutaj się nic nie zmieni, odcinki będą. Jak chcecie live'y, to ja stworzyłem już nowy kanał. Link macie w opisie filmu. Tam sobie zobaczcie, może tam wstawię jeszcze do przypiętego komentarza. No jest słabo, ponieważ teraz tracę duże zasięgi na tym kanale, ale mam nadzieję, że będziemy się widzieli na live'ach, na nowym kanale. Jak to oglądacie, to live będzie najprawdopodobniej dzisiaj o 21, 20 z GTA najprawdopodobniej, bądź z jakiejś innej giereczki typu Dead by Daylight, coś w tym stylu. Teraz tak, co z filmami? Filmy dzisiaj, w tym tygodniu na pewno wlecą jakoś dwa, postaram się przynajmniej wrzucić dwa. Na pewno wleci jakieś frag movie z GTA, czyli moje, nie wiem, najlepsze momenty czy coś. Postaram się coś jeszcze nagrać, bo mam coś na oku do nagrania. No i tak, no na pewno nie będzie kanał stał pusty, no, nie będą aż takie aktywności, jak były, czyli nie będzie live'ów, no wiadomo dlaczego. Więc no, mam nadzieję, że widzimy się na live'ie na nowym kanale. Siema.